Witam w kolejnym filmie o edukacji. Staram się teraz, żeby w soboty, niedzielę, w święta były filmy proste, łatwe i przyjemne. No ten przyjemny nie będzie. Mój temat na temat edukacji znacie, dyplomów i tak dalej. Ale nie tylko ja tak myślę. Zresztą tu nie chodzi o myślenie, to są fakty. Tylko różnica jest taka, że inne osoby, gdy mówią to samo co ja, to dostają łapki w górę i dziesiątki tysięcy wyświetleń. W moim przypadku dostaję łapki w dół. Choć wyświetleń jest, jak na mój kanał, zwykle dużo, to jednak dziwią mnie te łapki w dół. Ale domyślam się, że tu chodzi o to, że potwierdza to po prostu to, co myślę, czyli że mamy produkcję debili. I teraz, aby to poprzeć, informacja z pierwszej ręki i to z dnia dzisiejszego, sprzed kilkunastu godzin, od nauczycielki, która mi powiedziała, że gdy zaczynała pracę 10 lat temu, to co wtedy było wymagane na trójkę, teraz jest na szóstkę. Zobaczcie, jak spadła edukacja na łeb, na szyję. Gdybyśmy na to popatrzyli, kiedy ja kończyłem szkołę, to co wtedy dopuszczało do promocji, to teraz jest na szóstkę. Jeżeli ktoś twierdzi inaczej, niech spróbuje napisać maturę z lat 70., rozwiązać te zadania i okaże się, że polegnie. A miejcie na uwadze, że technika poszła do przodu, ogólnie nauka się rozwinęła, czyli powinniśmy być mądrzejsi, tak? No, dajmy na to, Kopernik wywnioskował, jak to jest z tą Ziemią i Słońcem, jak wygląda układ słoneczny, co wokół czego krąży. No i tam po pewnym czasie w szkołach uczono, że w środku Układu Słonecznego jest Słońce, planety krążą, Ziemia i tak dalej.
I teraz to jest chyba sprawą oczywistą, chociaż jak oglądam kanał Matura to bzdura, to osoby, które mają ową maturę, nie wiedzą, że Ziemia jest trzecią planetą od Słońca. No to jest żenada po prostu, żenada. Ale niestety takie są fakty. Spróbujcie zdać maturę sprzed 50 lat. Jakie będą wyniki? Jestem ciekaw. Ale koniec gadania, dajmy głos tu.
Od dziecka wpajano nam jedną receptę na życie. Ucz się pilnie, zdobądź dyplom, a osiągniesz sukces. Wszyscy znamy tę mantrę powtarzaną przez nasze rodziny i nauczycieli. No więc wchodzisz w ten schemat przez 12 lat, klasówki, korepetycje, stres. Idziesz na studia, bo tak trzeba, przecież to inwestycja w przyszłość. I tak znowu jesteś pod kimś. Jako dorosła już osoba nadal masz słuchać wykładowców i nie kwestionować. Czujesz, że chociaż nie jesteś już dzieckiem, to wciąż nie masz prawa głosu ani wpływu. Wreszcie przychodzi ten wyczekiwany dzień. Koniec. Skończyłeś studia i co dalej?
No, nie ma sensu, żebym ten film tu wam wyświetlał.
Chociaż poświęciłeś lata swojego
Obejrzyjcie go sobie bezpośrednio, dzięki czemu oglądalność tego filmu wzrośnie, będziecie mogli go udostępnić, ale potwierdza to to, co ja już wielokrotnie mówiłem, a za co, o dziwo, sporo osób ma do mnie żal. To zobaczcie, ten film przez 2 dni wyświetliło prawie 100 tysięcy osób. 7 tysięcy osób dało łapkę w górę ponad. Zobaczcie, jak to wygląda, kiedy ja tą prawdę mówię. No i to jest ciekawe. Tu co prawda nie wyświetla się liczba łapek w dół, musiałbym uruchomić to na Firefoxie. Tam mamy tą wtyczkę zainstalowaną. Zresztą może spróbuję. No, Firefox komunikuje, że nie ma łapek w dół. Więc to jest ciekawe. Ta osoba mówi prawdę, nie ma łapek w dół, ja mówię prawdę i są łapki w dół. Napiszcie w komentarzach dlaczego. Jestem ciekaw, bo chciałbym, mówiąc prawdę, mieć taką oglądalność i tyle komentarzy i subskrypcji, co i ta osoba. Więc co jest ze mną nie tak w tym mówieniu prawdy.
Do usłyszenia. Mam nadzieję, że takich tematów będzie jak najmniej, ale to jest nadzieja taka, no głupia nadzieja. Taka jak wiara w Boga, którego nie ma, ale większość wierzy, że coś tam jest, że później będzie lepiej. No trzeba być naprawdę niezbyt rozsądnym, aby w to wierzyć, zwłaszcza jak to mówi kler zakłamany, który gwałci, kradnie, morduje, a na ołtarzu mówi zupełnie coś innego. No, raczej przy ołtarzu, bo nie wchodzą na ten ołtarz. Niestety ten błąd na jest tak nagminny na magazynie, na sklepie i tak dalej, że to po prostu wchodzi w krew. A ja filmy z reguły nagrywam, później ich nie edytuję. W konsekwencji no, te błędy u mnie przechodzą, bo gdybym tego słuchał, to na pewno takie błędy jak na przykład źle odmieniam jednostki, czasami fizyczne, zdarzy się, to bym to po prostu poprawił. Ale to wymaga sporo czasu, więc wolę to poświęcić na coś innego. Zwłaszcza że większość ludzi nie kwestionuje, jak się powie spadać w dół czy unosić do góry, więc niby dlaczego miałbym poprawiać te błędy. O tych błędach też możecie napisać, bo to jest ciekawy temat. Do usłyszenia.